Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco. W ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. W dzisiejszym materiale chciałbym opowiedzieć Wam o potencjale, jakim dysponował David Martinez, główny bohater Cyberpunk Edgerunners. Wiele osób po obejrzeniu pierwszego sezonu animacji zastanawia się, jak potężny był i gdzie mógł zajść David ze swoimi unikatowymi zdolnościami. Aby jednak odpowiedzieć Wam na to pytanie, musimy cofnąć się do jego przeszłości. Martinez był wychowywany tylko i wyłącznie przez matkę, która wypruwała sobie żyły, aby zapewnić mu lepszy start w życiu. Poświęcała wszystko, by David czuł się kochany i miał możliwość uczęszczać do elitarnej szkoły Arasaki, co dawało mu lepszy start w dorosłość, gdyż mógł po jej ukończeniu zdobyć pracę w korpo. W szkole David był ponadprzeciętnym uczniem, błyskawicznie przyswajającym nową wiedzę. Był chwalony przez swoich wykładowców, jednak niektórzy rówieśnicy gardzili nim przez jego pochodzenie. Po tragicznym wypadku, do którego doszło w momencie, gdy wracając z matką, znaleźli się w ogniu walk pomiędzy gangiem Animals a korporacją Arasaka, David, widząc swoją matkę leżącą na ziemi i Traumę Team, która zupełnie ich zignorowała przez brak wykupionego pakietu medycznego, pierwszy raz w życiu zderzył się tak naprawdę z szarą rzeczywistością. W rzeczach matki, która wkrótce potem została przewieziona do niskiej klasy kliniki medycznej, odnalazł bardzo rzadki implant neuronowy Sandevistan, który chciał sprzedać, aby uregulować długi, jednak z powodu braku odpowiednich kontaktów, Ripperdo, którego odwiedzał, zaoferował mu drastycznie niską cenę. W momencie, gdy jego matka ostatecznie zmarła, z powodu rozległych obrażeń organów wewnętrznych, David postanowił przekonać Ripperdoka, aby ten wszczepił mu Sandevistan, który chciał wcześniej sprzedać. W momencie, gdy udał się do akademii, aby odegrać się na Katsuo, używając nowego implantu, błyskawicznie jednym ciosem złamał mu nos. Gdy władze Arasaki zapoznały się z tym nagraniem, były w szoku, jak młody człowiek tak dobrze znosił używanie tego mocno obciążającego organizmu wszczepu. David był przypadkiem jednym na milion, u którego rozwinęła się drastycznie wysoka tolerancja na cyberoprogramowanie. Było to wynikiem uwarunkowań genetycznych, jak i wspierającego bezpiecznego środowiska, w którym się wychowywał. Niestety w momencie, gdy dołączył do drużyny najemników, na której czele stał Main, stale usprawniał swoje ciało, gdyż uważał się za wyjątkową osobę. W trakcie wielu misji miał do czynienia z cyberpsychopatami, a nawet ostatecznie stał się nim jego idol Main. Po drastycznej reorganizacji zespołu objął przywództwo, ciągle wszczepiając sobie nowe implanty. Niestety nawet on posiadał swój limit, który zaczął przekraczać. Zanim do tego doszło, zyskał ogromną sławę i wielu fikserów oferowało mu najcięższe misje. Podczas jednego ze zleceń, które zostało z góry ukartowane przez Arasakę, David postawiony pod ścianą ubrał nowej klasy cyberszkielet, oferujący dzieła grawitacyjne, możliwość latania, czy też ogromną siłę. Niestety to ostatecznie przeciążyło jego organizm, który ledwo trzymał się poprzez podawanie środków stymulujących. Gdyby w tamtym momencie zrezygnował z części cyberwszczepów, można by było go z łatwością uratować. Ostatecznie został pokonany przez Adama Smashera, jednak w mojej ocenie powróci. Stanie się to za sprawą korporacji Arasaka, która była zaciekawiona jego potencjałem.
Najpewniej jego umierające ciało zostanie odtworzone przez korporację, a jego umysł uratowany lub skopiowany za pomocą reliku. W końcu w ten sposób postąpiono z umierającym Smasherem, zmasakrowanym przez wyrzutnie rakiet, czy też Silverhandem. Podsumowując, David, przejmując dowództwo po Mainie, był jednym z najpotężniejszych najemników, który po swojej potencjalnej śmierci na swoją cześć zyskał drink z jego inicjałem w legendarnym klubie Afterlife. W tamtym to momencie był w stanie wykonywać najcięższe zlecenia, jednak dopiero po założeniu cyberszkieletu mógł walczyć z regularną armią korporacji, takich jak Militech. Łatwość, z jaką niszczył bojowe pojazdy, takie jak Basilisk, była przerażająca. Takie umiejętności z pewnością notowały go w czołówce 10 najlepszych najemników, gdyż tylko wybitni byli w stanie walczyć z taką ilością żołnierzy Militechu i wytrwać tak długo w starciu ze Smasherem. Gdyby opanował zaburzenia psychiczne i nabył doświadczenie w używaniu nowego wyposażenia, z łatwością mógłby pokonać również Adama Smashera. W tle pojawiły się trzy propozycje na film. Napisz A, B lub C w komentarzu i wybierz najbardziej interesujący temat. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia. Cześć!